Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o przeponie, o oddychaniu torem przeponowym, o tym, czym jest przepona, co robi, jakie pełni funkcje i jak wpływa na nasze zdrowie przede wszystkim, ponieważ jak wiemy, oddech nas uspokaja i w tym właśnie jest bardzo duża funkcja przepony, przez co nasze ciało może być rozluźnione, może być zdrowe, ale to ma też bardzo dużą funkcję, jeżeli chodzi o fizjoterapię, o leczenie bólu, o leczenie bólu przewlekłego, o leczenie pacjentów z dolegliwościami bólowymi, gdzie podłożem jest stres lub bardzo duży wysiłek. I zanim zaczniemy, mam jeszcze dla Was bardzo ciekawą informację, ponieważ 4-5 czerwca w Łodzi odbędzie się bardzo duża konwencja fitness Euforia. Jest to zebranie wszystkich trenerów personalnych, instruktorów fitness, osób związanych z branżą fitness, gdzie będą prezentowane najnowsze trendy w branży, w zajęciach grupowych, w treningu personalnym, ale też będzie blok tematyczny, na którym będę miał przyjemność wystąpić. I właśnie jednym z tematów, którymi będę się dzielił z innymi trenerami, będzie właśnie oddychanie torem przeponowym, jak to wpływa na nasze funkcje życiowe, jak wpływa to na likwidowanie bólu, jak wpływa to na trening personalny i jak to można przełożyć właśnie do pracy jako trener. Więc myślę, że ciekawy temat. Jeżeli ktoś ma bilet, to zapraszam. Z tego co wiem, już podobno nie ma biletów, ale może gdzieś tam jeszcze się zwolnią, więc obserwujcie stronę Euforii, może akurat się załapiecie. Jak wiemy, przepona jest mięśniem. Mięśniem dosyć płaskim, ma bardzo charakterystyczne miejsca przyczepów, ponieważ przyczepia się do części żebrowej, do żeber, między innymi od 7 do 12 żebra. Przyczepia się także do pierwszych trzech kręgów lędźwiowych i ma przyczep ścięgnisty pod samym mostkiem, więc widzimy, że oplata przepona nas od środka. Pełni ważną funkcję, jeżeli chodzi o tłocznię brzuszną, ponieważ podczas oddychania, podczas brania wdechu przepona się obniża, wypełnia naszą jamę brzuszną, zwiększa ciśnienie w jamie brzusznej, a podczas wydechu idzie ona do góry i się troszeczkę rozluźnia. Wyróżniamy dwa tory oddychania, tor piersiowy i tor brzuszny. Czasami ten piersiowy jest nazywany górnożebrowym, ponieważ jest charakterystyczny sposób oddychania takiej osoby. Biorąc wdech, unosimy nasze ramiona i pracujemy klatką piersiową. Jeżeli chodzi o tor brzuszny, no to przy braniu powietrza wypełniamy swoją jamę brzuszną, brzuch nam troszeczkę rośnie. Większość osób ma problemy z oddychaniem torem przeponowym i zbyt mocno aktywuje górną część tułowia, co też niesie za sobą bardzo duże konsekwencje, ponieważ nieaktywna przepona, która też jest mięśniem, jak wiemy, nie pracuje w pełnym swoim rozciągnięciu, w pełnej swojej funkcji. Jeżeli oddychamy bardzo dużo torem górnożebrowym, torem piersiowym, bardzo mocno napinamy tkanki w górnej części tułowia. Mięśnie szyi, mięśnie karku, staw ramienny, staw mostkowo-obojczykowy, to wszystko jest bardzo pospinane. Jeżeli to będzie pospinane, to przede wszystkim będzie mogło nam to dawać ból. Jak wiemy, osoby też, które się często denerwują, które mają problemy ze stresem, bardzo często kumulują całe napięcie w górnej części tułowia, dodając do tego właśnie oddychanie torem piersiowym, co tylko wzmaga całe napięcie i cały czas tą dysfunkcję podtrzymuje. Jeżeli oddychamy tylko jednym torem, torem piersiowym, to wiemy, że przepona nie pracuje w pełnej swojej funkcji, a jednak oddech musimy wziąć. Więc jeżeli ona się zbytnio nie obniża, ona skumuluje całe swoje napięcie właśnie w obrębie naszej klatki piersiowej. Będzie to miało swoje konsekwencje, chociaż takie, że nasze tkanki będą słabo dotlenione. Przez przeponę przechodzi bardzo dużo ważnych elementów, które są związane z naczyniami krwionośnymi, z układem nerwowym, ale też z narządami wewnętrznymi. Przez przeponę przechodzi m.in. aorta, żyła główna dolna. Przepona podczas brania wdechu zmniejsza średnicę żyły głównej dolnej i aorty. Podczas wydechu ta średnica się zwiększa. Co nam to mówi? Że osoby, które są ustawione bardziej wdechowo, czyli są pospinane, będą miały mniejszy przepływ krwi przez te naczynia. Przez przeponę także przechodzi bardzo ważna struktura, jakim jest nerw błędny. Nerw błędny jest bardzo ważny do wyciszenia naszego organizmu i też on stymuluje troszeczkę bardziej układ przywspółczulny i obniża napięcie z układu współczulnego, czyli wycisza nas. Dlatego się mówi, że oddychając się uspokajamy i to jest jak najbardziej prawda, ponieważ wtedy jest sygnał z przepony dla naszego układu nerwowego, że mamy się przede wszystkim wyciszać. Nerw błędny nie jest uciskany, nie jest drażniony, więc jesteśmy w stanie bardziej się wyciszyć i zrelaksować. Przepona jest bardzo mocno skorelowana z naszymi emocjami też, ponieważ generując napięcie w centrum naszego ciała właśnie podrażniamy wszystkie struktury dookoła, które mogą nam dawać różne objawy napięcia, dolegliwości bólowych, ale także mogą też dawać objawy z narządów wewnętrznych. Dlaczego? Dlatego, że chociażby przełyk przechodzi przez przeponę. Jeżeli jest przepona ściśnięta, no to będziemy odczuwać m.in. zgagę lub możemy mieć refluks. Dlatego bardzo ważne jest to, Że gdy pacjent trafia do nas do gabinetu i w wywiadzie wychodzą mu te właśnie dolegliwości, no to możemy zacząć sobie mobilizować też przeponę. Przepona jest bardzo mocno skorelowana z narządami wewnętrznymi, ponieważ cały element powięzi, który otacza narządy wewnętrzne, przeponę, to jest jedna, można powiedzieć, struktura, która jest trochę rozciągliwa, może się kurczyć, może się spinać i jeżeli w jamie brzusznej będziemy mieli cały czas mało miejsca, będzie tam wzmożone ciśnienie, wzmożone napięcie, to i narządy wewnętrzne nie będą do końca pracowały tak, jakbyśmy tego chcieli. Warto też zaznaczyć, że przepona jest połączona silnie z powięzią piersiowo-lędźwiową, która się rozciąga od kości krzyżowej do odcinka piersiowego. Co to nam mówi i o czym świadczy? Ano o tym, że jeżeli przepona będzie zbyt mocno napięta, będzie zbyt mocno ściągać całą powięź w swoim kierunku, przez co będzie usztywniała nasz odcinek piersiowy i lędźwiowy kręgosłupa, no i co za tym idzie, będzie słabsza ruchomość w kręgosłupie. Jak wiemy, odcinek piersiowy nam też jest bardzo mocno potrzebny do oddychania, do prawidłowego oddychania, ponieważ łączą się tam też żebra, no i skorelowany jest silnie z narządami wewnętrznymi, ponieważ z tych segmentów piersiowych narządy są unerwiane. Więc jeżeli będzie zbyt duże napięcie, wszystkie tkanki dookoła właśnie odcinka piersiowego, lędźwiowego będą sztywne, będzie to usztywnienie, a jak wiemy, no sztywność jednak nie jest taka fizjologiczna dla nas i dobra, ponieważ będzie to prowadziło do wielu dysfunkcji bólowych, a jeżeli będzie ból, no to będziemy jeszcze bardziej się usztywniać, będzie koło zamknięte, no i jeżeli z tym nic nie zrobimy, może mieć to bardzo przykre konsekwencje, chociażby będziemy odczuwali bóle w odcinku lędźwiowym, w okolicy jamy brzusznej. Może się też zdarzyć, że będziemy odczuwali bóle na tle neurologicznym, chociażby z promieniowaniem do kończyn dolnych. Przepona też, jak wiecie, przyczepia się do pierwszych kręgów lędźwiowych i jest też silnie skorelowana właśnie z mięśniem czworobocznym lędzi i z lędźwiowym większym. Co nam to mówi? Że całe napięcie skumulowane w obrębie przepony, gdy nie potrafimy dokładnie oddychać, może się odbijać właśnie na napięciu tych mięśni i te mięśnie mogą nam dawać objawy bólowe chociażby do odcinka lędźwiowego kręgosłupa lub do okolicy biodra. Jak widzicie, sama przepona może być bardzo ciekawym tematem, jeżeli chodzi o różne dysfunkcje pacjentów, czy to bólowych, czy to z problemami somatycznymi, czy cierpiących na różnego typu kontuzje, ponieważ osoby, które trenują na siłowni, mają problem z ruchomością, mają zablokowane w cudzysłowie stawy, mają ograniczoną ruchomość w którymś kierunku lub cierpią z powodu bólu, gdzie nie było wyraźnego urazu, nie było wyraźnej kontuzji, tylko z dnia na dzień ten ból gdzieś się pojawił, gdzieś się nasilił.
Warto ich rozluźnić, jeżeli chodzi o przeponę, pooddychać z nimi trochę torem przeponowym, nauczyć ich oddychania i sami zobaczycie, że jeżeli rozluźnimy takiego pacjenta czy klienta, jeżeli chodzi o oddychanie, to zakres ruchu w danym stawie się na pewno poprawi. Przepona też będzie nam generowała bardzo dużo siły, ponieważ podczas oddychania torem brzusznym, torem przeponowym będziemy zabezpieczać nasz odcinek lędźwiowy i dzięki temu będziemy w stanie wygenerować więcej siły. Dlatego też chociażby osoby, które dźwigają duże ciężary, oddychają mocno torem brzusznym, robiąc tak zwany manewr Valsalvy, czyli na zwiększanie ciśnienia w jamie brzusznej. Osoby, które będą oddychały torem przeponowym, na pewno będą się też mniej męczyły niż osoby, które będą oddychały tylko i wyłącznie torem piersiowym. Więc jak widzicie, już mamy bardzo dużo rzeczy, które mogą być skorelowane z samą przeponą. Jeżeli mamy uciśnięte naczynia krwionośne przez przeponę, udowodnione jest to, że krew gorzej dopływa do naszych tkanek w górnej części tułowia, co za tym idzie słabsze odżywienie, słabsze dotlenienie i sztywność tych tkanek. Może się pojawić ból głowy, ból karku, ale też takie osoby mają obniżone zdolności motoryczne i znacznie niższy czas reakcji, co w sporcie jest bardzo istotne i bardzo potrzebne. Więc jeżeli chcecie zacząć dobrze trenować, chcecie się czuć zdrowo, chcecie mieć zdrowe ciało, ograniczyć swój ból lub zwiększyć zakres ruchu w danym stawie lub cierpicie chociażby na ból kręgosłupa, no to warto jest przede wszystkim nauczyć się oddychać torem przeponowym, torem brzusznym, aktywować przeponę, a jeżeli nie aktywować, to możecie ją mobilizować poprzez ciekawe techniki, które pokażę w następnym odcinku. Jak widzicie, rzeczy związanych z przeponą jest bardzo dużo. Ja każdego zachęcam, żeby uczył się oddychać, żeby świadomie oddychał, żeby oddychał nie tylko torem piersiowym, ale też torem brzusznym. Jak obserwujecie osoby, które są zmęczone, bardzo często oddychają właśnie poprzez unoszenie samych ramion. To znaczy, że przepona nie jest dobrze aktywowana. Zobaczcie też, że osoby, które cierpią na silny stres, są bardzo spięte, też mają tendencję do tego, że unoszą ciągle ramiona i te tkanki są rzeczywiście zbite w tym miejscu. To by było na tyle, moi drodzy, w tym materiale. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, krótki, treściwy. No i dajcie znać przede wszystkim w komentarzu, co o nim myślicie, czy Wam te informacje są przydatne, czy skorzystacie z nich. No i oczywiście, jeżeli macie jakieś sugestie, to śmiało piszcie w komentarzach. Z mojej strony to tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę.